Part dwa. Od jak przyszedł papier pakosław do życia Dogiego i chomika. No i wtedy
O czym gadacie? O czym knujecie?
uczymy się.
Ale mówiliście coś o papierze. Papier jest wszędzie. I on też jest papierem.
Em, kiedy pojechało do Europy, też było jakoś dziwnie. No i wtedy...
Będziemy lecieć do Europy.
A gdzie? Okej, w samolocie.
A gdzie jest twój brat?
No nie wiem. W tym czasie pakosław... Ale lecę! Lecę!
O Boże, on jest na podwórku.
Nie zrozumiałam, co my powiedzieliśmy. The end. Jakby co, uratowali papiera, żeby on jeszcze żył i żeby mieli papiera.
Pa!